Taki krótki filmik z pracy, bo tam nie nagrywałem, nie pokazywałem tego motocykla. Tak jak wspomniałem, nowy, gaź, nowy gaźnik, gaźnik wyczyszczony, nowe świece założone, nowy olej z filtrem, nowy kranik. Powód dlaczego? Niemiec zostawił motocykl na zimę i po zimie okazało się, że w silniku jest pełno benzyny, a nie oleju. Olej zlany, wyczyszczony. Gaźnik po prostu po dwudziestu paru latach swojego życia przestał trzymać paliwo. Myśmy kupili nowy gaźnik, reparaturka już tu w tym przypadku bardzo często nie pomaga. Nie wiem, czy to widać, czy ten gaźnik jest, gaźnik, ten kranik jest nowy, to widać po nim, po śrubkach, czymkolwiek, jest zupełnie nowy. Więc dwadzieścia lat będzie świętego spokoju. Teraz trzyma e, tak jak powinien paliwo, nie puszcza go do gaźnika. Więc kranik założyliśmy, gaźnik wyczyściliśmy, paliwo zalaliśmy, wlaliśmy nowe e, do niego, e, dwie świece nowe przyszły i motocykl działa ładnie, chodzi ładnie, e, więc na sezon nie trzeba tak naprawdę tutaj żadnych serwisów olejowych robić. Schodzi ładnie z obrotów, ładnie się wkręca na te obroty. Do motocykla jeszcze będziemy zakładać nową oponę do przodu, bo przednia opona jest po prostu wiekową oponą już. I są jakieś ślady, no może jeszcze nie widać tego, ale są ślady takich, o zobaczcie tutaj już sparciałych rzeczy, a wiekowo, może nie, jedenasty rok, to jakaś tam e, mega stara nie jest, bo jeżdżona nie była wcale, zobaczcie gdzie ma cypki. Ale do niej będzie nowa opona, e, klient kupując motocykl dostanie nową oponę w rączkę, niech sobie założy. Motocykl fajny, fajny, czysty, zadbany, e, no i chodzi, no jest po pewnym serwisie, kosztowało nas to trochę pieniędzy, ale jest dobrze. Okej, dzięki, na razie, cześć.